Którzy przygotowali wiersz Rzepy.
Wiersz Tuwima Rzepka.
Wiersz Tuwima Rzepka. Poczekamy na wszystkich aktorów. Rzepka. <laughs> Przysłowiowa rzepka. Brawo, mamy rzepkę. Raz, raz, raz. Jest drugi. Będziecie sobie... To mówię.
Cisza.
Panie, panowie, starszeństwo klasy 6C ma zaszczyt przedstawić historię na pozór banalną, z dramatycznym, żeby nie powiedzieć wręcz tragicznym zakończeniem, pod nic nikomu nie mówiącym tytułem Rzepka. Osoby. Dziadek. Rzepka. Oj, babcia, wnuczek, mruczek, kicia, kurka, gąska, bocian, żabka, kawka i narrator. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka, jędrna i krzepka.
Z kawałkiem chlebka.
Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć
A z kręgosłupem już coraz gorzej.
Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się.
Biedny dziadek z babcią niebogą.
I ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
To by się przydał ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek. Babci się złapał. Poci się stęka. Aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
To może jednak ktoś na przyczepkę.
Zawołał wnuczek szczeniaczka, mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
No to może jednak ktoś na przyczepkę.
Stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Na kurkę czekał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek.
Pomóż nam, Kiciu!
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Jeszcze będziecie chcieli przyczepkę.
Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za dziadka, za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
No to może jednak na przyczepkę?
Stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Szła sobie gąska ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka.
Chodź no tu, gąsko.
Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
To co, chcecie przyczepkę?
Stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Leciał wysoko bocian długonos.
Do nas na pomoc!
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Weź im powiedz, że mają przyczepkę.
Skakała się sapią.
Srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. A na przyczepkę kawka.
A na przyczepkę kawka.
Kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach! Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę. I na ostatku
Na trawkę.
spokojnie, potem wszyscy poszli na kawkę.
No a do kawki coś słodkiego dla całego zespołu, aby kawka nie była gorzka. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy pięknie szóstej C. Szkoda, że już ci rodzice nas opuszczają, ale mam nadzieję, że za rok przyjdziecie i będziecie podziwiali swoich młodszych kolegów i młodsze koleżanki. Serdecznie was już dzisiaj zapraszamy, ale nikt was nie pobije, jestem pewna.
Tutaj musimy jeszcze coś powiedzieć w tym miejscu, że reżyserem tego niezwykłego spektaklu była pani Małgorzata Łodej-Stachowiak. Również dla niej brawa.
Bardzo dziękujemy starszyźnie plemiennej, weteranom tej szkoły. A my zobaczymy za moment występ, jeszcze dwa.